Dzień dobry, witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku wodnika na miesiąc czerwiec. Moje drogie wodniczki, wszystkie osoby, które tutaj zaglądają na to czytanie, będę bardzo wdzięczna, jeśli przeczytacie opis, ponieważ zostawiam tam informacje dla Was, o których czasem mówię, czasem nie i będę wdzięczna, jeżeli zobaczycie co i jak. Myślę, że możemy przejść do rzeczy. Dla Was talia, rozglądam się za opakowaniem, ale nie widzę. Widzę The Field Tarot. I zobaczmy, jakie tutaj karty dla wodniczka mogą się pojawiać, jakie lekcje w miesiącu czerwcu. Słońce w znaku bliźniąt, to jest powietrze, także mam nadzieję, że Wy się świetnie tutaj w tym odnajdziecie i przyznam szczerze, od momentu, kiedy jest słońce w znaku bliźniąt, ja czuję sporą ulgę. Jakoś też się lepiej w tym odnajduję niż w tym byku, który miał miejsce. Wypadł wisielec. Będę to miała z tyłu głowy. Zobaczmy. Wodniki drogie. Miesiąc czerwiec. Co tu mamy? 7 mieczy, słońce, sprawiedliwość. Oj, tutaj mogą być, kłamstwa wychodzą na jaw i trzeba będzie coś wyjaśnić. I nie wiem, czy ktoś tutaj Was chciał oszukiwać, czy być może Wy kogoś, ale tutaj jakby karty pokazują, żeby rozsądnie coś wyjaśniać. Dobra, słuchajcie, czekajcie, bo ja tutaj mam wszystko jeszcze popuczone, ale chyba jest git. No to zaczynamy. Wy wodniki, w jakiej energii tutaj jesteście? Księżniczka kielichów. Czego będzie mniej w tym miesiącu dla Was? Co odchodzi do przeszłości? 10 kielichów. Ja się ostatnio śmiałam, że u mnie wodniki ciągle mają kielichy, co jest śmieszne, bo to takie nie wasze i w ogóle nie jesteście z tym <laughs> kojarzeni. Ale znowu, czego będzie więcej w nowym miesiącu dla Was? 9 kielichów. No dobra. Co jest wyzwaniem wodniki dla Was w czerwcu? Ósemka mieczy. Odpowiedź na to wyzwanie. Co robić? Sąd. Sąd i troszkę pustelnik, bo on się tutaj chce pojawić i zastanawiam się, czy go już wyjąć, czy poczekać później. Ale ja go wyjmę, bo czuję, że on tutaj ma być, bo te dwie karty, nie wiem, czy to widać, chyba nie. Razem się pojawiły, więc ja go tu zostawię, już najwyżej nie będziemy tu dopytywać. Ale ja już wiem, o co chodzi. No dobra, ale zobaczmy tak szansę tego miesiąca dla Was. Na słońce. No, tak czułam. Fajnie to wygląda, powiem Wam. Zagrożenie. Ja powiedziałam tygodnia, miesiąca. Sorry, jak mówiłam tygodnia. Dawno nie robiłam <laughs> miesięcznych. 10 denarów. O, towarzystwo, uciekanie w ludzi. Rezultat, z jaką energią potencjalnie możecie wejść w lipiec? 5 kielichów. Kurczę, wodniki, ale macie mocne czytanie, ale takie na poziomie emocjonalno-duchowym.
Więc no pamiętajcie, jeżeli z kimś nie rezonuje, to zostawcie to. Natomiast ósemka denarów, praca nad sobą, tak czuję. Ja i tak będę dopytywać o wszystko. Dziesiątka kielichów odchodzi do przeszłości i nam ustępuje miejsca dziewiątce kielichów. Co to oznacza? Dziesiątka kielichów to ludzie, my w towarzystwie, nasze relacje. Dziewiątka kielichów to ja sam ze sobą, jak się mam, czy dobrze, niezależnie od tego, czy jest pięknie naokoło mnie, czy nie, czy niezależnie od okoliczności. I to jest to, nad czym będziecie pracować, bo ja mam wrażenie, że waszym wyzwaniem jest ósemka mieczy i to jest izolacja tutaj. Czyli pobyć w samotności. Może Was wszechświat jakimś sposobem odizoluje od ludzi, może nie, ale odpowiedź na to wyzwanie, ten sąd z pustelnikiem, czyli sąd, wyzwolić siebie z pewnych ograniczeń, z traum, z ograniczeń wewnętrznych poprzez odnalezienie własnej ścieżki z tym pustelnikiem. Więc ta samotność Wam służy w tym miesiącu. Słuchajcie, ja uważam, że samotność nie jest zła, to jest najlepsze, co się może człowiekowi przydarzyć. Ja wiem, że ekstrawertykom jest gorzej, ja jestem, a jednak no, naprawdę tak uważam. Natomiast to jest konieczne, prawda? Odróżnijmy samotność od osamotnienia, bo to jest bardzo ważne. Osamotnienie to już jest poczucie smutku, bo jestem sam, no to jest poczucie już zagubienia wręcz w związku z tą izolacją. Natomiast samotność jest zdrowa. I waszą szansą dojdziecie do jakiegoś oświecenia sami ze sobą, możecie sobie szczęście wypracować i później ci ludzie nie są potrzebni. Dobrze jak są, ale nie są konieczni. Czy te okoliczności zewnętrzne, od których być może uzależniacie w tym momencie swoje samopoczucie. Zagrożenie, no dziesiątka denarów, no jednak, że będziemy się angażować w relacje, no i wpływ ludzi z otoczenia. Ale ja dopytam, bo to jest pierwsze, co tutaj widzę. Będziemy dopytywać, o co może chodzić, ok? Żeby mieć taką sprawkę nieco jaśniejszą. Zacznę od tej księżniczki kielichów. To jesteście wy i słuchajcie, księżniczka kielichów to jest osoba bardzo wrażliwa. Osoba, która gdzieś tam naprawdę ma najwrażliwsze i najbardziej miękkie serce ze wszystkich. To są też jakieś marzenia, jakieś sny, natomiast to są też kompleksy, bo to idzie z księżniczką kielichów. To jest osoba bardzo miła, łagodna, taka, która sama potrzebuje ukojenia emocjonalnego. Natomiast to są też kaprysy. To jest osoba nazbyt emocjonalna, osoba, która gdzieś tam nie potrafi sobie do końca z tymi emocjami poradzić. Więc ja zobaczę, co obok tego. Dziesiątka kielichów. Wy pozwalacie, żeby inni ludzie mieli na was wpływ. Teraz jeszcze. I mam wrażenie, że tą radość czerpiecie właśnie z tych relacji. Ale ten miesiąc Wam takiego fikołka tutaj zrobi, bo dziesiątka kielichów odchodzi do przeszłości. Trójka kielichów. Same karty towarzystwa, jak widzicie, <laughs> same karty kielichowe, czyli moja radość, moje szczęście płynie z innymi ludźmi. I to nam przechodzi do przeszłości na rzecz dziewiątki kielichów, czyli odczuwam pełnię i zadowolenie niezależnie od otoczenia, sam ze sobą.
Wydaje mi się, i wodniki są jednymi z najbardziej towarzyskich osób według mnie, chociaż mówi się, że wodnik to samotnik, indywidualista, ale ja widzę, że wodniki po prostu potrzebują znajomych do życia. Wodniki mają najwięcej przyjaciół ze wszystkich znaków. I tak jest. I dziewiątka kielichów jest jednak kartą osoby, która niezależnie od tego z kim, z czym, gdzie spędza czas, czuje się dobrze sama ze sobą. To spełnienie nie płynie z otoczenia, ale z zewnątrz. Przepraszam, z wewnątrz, <laughs> to chciałam powiedzieć. Dziewiątka kielichów, no i as buław, czyli znaleźć tę inspirację i chęć do życia i w ogóle w sobie. Niezależnie od otoczenia, ale macie w ogóle dobre karty, powiem Wam. Bo tu czy z ludźmi, czy nie, jest to spełnienie. No wygląda to serio dobrze. I tu jest to poczucie pełni, że ja sam ze sobą czuję się dobrze. Waszym wyzwaniem jest ósemka mieczy i tak jak mówię, to mogą być okoliczności zewnętrzne, chociaż rzadziej, które nas jakoś blokują i my musimy zostać sami z jakiegoś powodu, tak, bo gdzieś utkniemy na przykład. Natomiast to się dzieje rzadko. Ósemka mieczy raczej jest sabotażem siebie wewnętrznie, jakimiś blokadami w głowie, traumy czasem. No właśnie, siódemka buław, możecie walczyć z jakimiś przeciwnościami losu, czy z jakąś opozycją, czy walczyć, może Was blokować opozycja, może ktoś Was krytykować i tak dalej. Albo tak jak mówię, no realne przeszkody, coś nas zatrzymuje w miejscu i to jest Waszym wyzwaniem, ale też umiejętność obrony swojego stanowiska w tym wszystkim. Co robić? Ja jednak dopytam tutaj. Sąd jest kartą, która mówi, co by się nie działo, wyzwalaj siebie z sytuacji, które nie są dobre. Problemy, które być może dłużej już stoją, traumy. Wyzwalaj siebie z tego. Wybaczaj sobie, wybaczaj innym, idź dalej. Jak to osiągnąć? Pustelnik. Idź własną drogą. Nie poddawaj się wpływom. Nie poddawaj się opiniom, krytyce. To jest odpowiedź na to wyzwanie dla Was, Królowa Buław. Nie pozwól, żeby środowisko na Ciebie wpłynęło. Ja też mam wrażenie, że tutaj jakąś konkretną osobę już należałoby i jej opinię odsunąć na bok. Wyzwalać się z relacji z tą Królową Buław. To jest baran zodiakalny, ale to może być też lew, strzelec albo w ogóle osoba, kobieta, tak? Już niezależnie od znaku zodiaku. I tak jakby to wyglądało, żeby nie ulegać wpływom otoczeniu, opiniom, żeby nie robić nic na pokaz. To jest najważniejsze w tym miesiącu. Żeby ufać sobie. Ja wiem, że wodnikom bardzo zależy na przyjaźni i słuchajcie, ja po prostu od dziecka mam wokół siebie wodniki cały czas. Oczywiście ja to później stwierdziłam, nie wiedziałam tego wcześniej, ale tak jest. I ja widzę, że wodniki po prostu żyją przyjaźnią i dla przyjaźni. Nie ma lepszych przyjaciół. Nigdy nie poznałam lepszych przyjaciół niż właśnie osoby spod znaku wodnika. Nigdy. To są zawsze najlepsi przyjaciele. Niekoniecznie dzieje się to w związkach, powiem Wam, ale to jest to, wodnik żyje przyjaźnią. I te relacje są dla Was tak ważne. Ja to widzę, tak? No nie dla każdego będą, ale tutaj należałoby... Widziałam niejednokrotnie, że wodniki w imię przyjaźni, bo naprawdę zależy im na kimś, często rezygnowały troszkę z siebie. To nie jest to, co należałoby zrobić. <laughs> Należałoby zrobić inaczej, tak? Czyli nie potrzebujesz tych przyjaźni. Dobrze jak są, ale Nie rezygnuj ze swojej drogi, nie poddawaj się opinii, nie poddawaj się tej opozycji czy krytyce. To jest Twoja droga, to jest Twój wybór. Nie pozwól, żeby Ci to ktoś odbierał. Nie daj sobie tego odebrać, tak? No i teraz Waszą szansą, lew się nam tutaj pojawił. Mamy słońce i rycerz denarów, czyli jeżeli będziesz inwestować w to, co jest dla Ciebie dobre, uzyskasz pełnię szczęścia. Pewne sprawy w ogóle mają szansę się wyjaśnić, szczególnie zawodowe, powiedziałabym w tym miesiącu, już abstrahując od tego czytania, czy bytowe, ogólnie. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli będziecie jak rycerz denarów konsekwentnie podążać swoją drogą, to tam nie ma nic poza zadowoleniem. Bo ta karta słońca mówi, tu jest spełnienie. I rycerz denarów, pamiętajcie, jest skromny, on nie potrzebuje nie wiadomo czego, żeby czuć się dobrze. A to słońce to jest karta jednak dzieci, które są beztroskie i one po prostu budzą się radosne, bo jest dzień i mogą biegać. Więc to jest też umiejętność doceniania wszystkiego, ale podążania za własnym spełnieniem, szczęściem. Nie na pokaz, to jest bardzo ważne. Zagrożenie dziesiątka denarów, no i piątka mieczy, czyli biorę pod uwagę opinie innych osób, przejmuję się, pozwalam, żeby rodzina, przyjaciele na mnie wpływali. No i co? Piątka mieczy to jest porażka, to jest gra nie warta świeczki, to jest poczucie zatracenia, zagubienia, nie warto było. Więc to jest waszym zagrożeniem. I teraz tak, w rezultacie z jaką energią potencjalnie możecie wejść w lipiec? Macie piątkę kielichów, która jest tutaj kartą takiego zawodu, być może zawodu na innych osobach. Możecie się przejechać na innych ludziach w tym miesiącu. Może tak być. Tylko nie płaczcie nad rozlanym mlekiem, bo te trzy kielichy, które tutaj stoją, z nimi warto coś robić. I to jesteście wy, to jest ta dziewiątka kielichów, czyli ja napełniam teraz siebie, a nie inne osoby czy relacje. No, więc jeżeli jest jakiś zawód, to wiecie, czwórka mieczy. Ja bym powiedziała, czas leczy ranę. Jeżeli tracicie tutaj kogoś albo wiecie, że musicie zrezygnować z jakiejś relacji, bo ona ciągnie was w dół, albo bo już jest ten moment, bo muszę wyjechać, nieważne. Czas leczy rany i tak na pewno będzie. Natomiast jeżeli wybierzecie siebie, to prędzej czy później stwierdzicie, że to było dobre. Jeżeli wybierzecie tę relację, no to będzie większe niezadowolenie w efekcie. No. Zatem tak to wygląda. Myślę, że jest bardzo mocne i ciekawe to czytanie, mimo że nie ma aż tak dużo wielkich arkan. Jeżeli chodzi o znaki, to nam się pojawił, tu chyba już mówiłam, ale powiem jeszcze raz. Skorpion, Panna, Lew, Baran. No, takie znaki macie. Dobra, to tyle. Dzięki za wysłuchanie. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.